Wyuczenia polskiej mowy maja buty do duszy. Oś mnie do duszy poezja. Dlatego dzisiaj my z wami rozbieramy leksyku z wiersza Bolesława Leśmiana Nie obiecuję ci prawie nic. Nie obiecuję ci wiele, bo tyle, co prawie nic. Ja nie obiecuję tobie bagato, wiele, bagato, bo tyle, co prawie nic, bo stilki, Tyle, stilkie, prawie, majże, bo stilki, że majże niczego. Najwyżej wiosenną zieleń, maksymum, co najbliższe, wysnieną zelenią. I pogodne dni. Pogodne, to to, harnie, dni. Najwyżej uśmiech na twarzy, najbliższe, maksymum, pośmieszku na obliczu, twarz, oblicze. І двонь в потшебі, і руку допомоги, хоча увага, двонь дослівно це долоня. Не обіцює ті віле, я не обіцяю тобі багато, бо тільки попросту себе. Бо лише тільки себе. Якщо вам було цікаво, залишайте лайки, поширюйте це відео, щоб інші також побачили, що польську мову можна вивчати цікаво.